Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I tak jak już może zdążyliście zauważyć po miniaturce i tytule, dzisiaj będziemy testować jedną z najgorszych miejscówek rowerowych w Łodzi. A dlaczego jest najgorsza, to zobaczycie za chwilę. Ja już dojechałem i tak, tą miejscówką jest bike park w Parku Poniatowskim. Czemu ona jest taka najgorsza? Więc tak, już opowiadam. Wszystkie hopy są po prostu płaskie i większość z nich jest nielotna. Mogę wam tu pokazać. To jest praktycznie płaskie. To. Tego się praktycznie latać nie da. Ale coś może dzisiaj się uda tutaj porobić, coś nagrać. Dobra widzowie, pierwszy przejazd. Lecimy. O, kałuża. Dobra, no już jestem za tymi hopkami, tymi oto. Ale teraz chcę wjechać tam z powrotem na górę. Więc albo muszę jechać tędy strasznie naokoło, albo jechać tutaj i tam jest bardzo stromo, żeby to podjechać. Ale dobra, spróbujemy. Korba, korba, korba. Mm, ledwo. Ale musiałem się naprawdę nakorbić. Więc teraz, żeby znowu to polecieć, to sobie muszę chwilkę przerwy zrobić. Dobra, lecimy. Kolejny przejazd. Znowu spróbujemy one handa. Wow, był. Whip. Whip. Siedzi. Dobra, teraz spróbujemy tą drugą opcję podjazdu. Teraz to trzeba uważać, żeby tu nikt nie jechał. Żeby po prostu się nie zderzyć. I teraz tu i tak jest dość stromo, ale jest naokoło strasznie. Więc ten podjazd też jest taki średni. Dobra, udało się. A więc tak widzowie, jest tu jeszcze druga linia hopek. I tak, ona już tutaj jest na najeździe cała rozsypana tutaj piach. Więc no, ale też spróbujemy.
No to jest też takie średnie, bym tak powiedział. Bo te bardziej wybijają w górę niż w dal, te hopki. Ale i tak ciężko jest z prędkością, bo na pierwszą trzeba hamować, a się i tak delikatnie przelatuje. Na drugą trzeba korbić i się i tak mocno wybić, bo się nie doleci. I na trzecią też korbić i się wybić. Więc dziwnie bardzo. Dobra, jeszcze raz lecimy tą linię drugą. O Jezu. O. Dobra. Dziwnie, bardzo dziwnie. Dobra, spróbuję tutaj znowu one handa na tym drugim, ale nie wiem, czy to wyjdzie, bo po prostu tam się trzeba strasznie wybijać. Ale co, lecimy. Był, ale taki mocno średniawy, bym powiedział. Dobra, tutaj jeszcze oprócz tamtych hopek jest taki jakby zjazd z mini dropem. Też przetestuję to, żeby się w żadny, żeby w żadne dziecko nie wjechać. O, dobra. No i właśnie. Taki minus, że tu ludzie też jeżdżą, a tu trasa jest. W jedną i w drugą, więc to też takie troszkę nieprzemyślane. Jak ktoś ma słabsze hamulce, to tam po prostu nie idzie wyhamować po tym. No dobra widzowie, to ja teraz tutaj trochę pojeżdżę, ponagrywam, a wy po prostu sobie popatrzcie na klipy stąd. Yo. Ło.
O, kałuża. Ale ta kałuża naprawdę już mnie denerwuje. Tym bardziej, że to padało wczoraj albo przedwczoraj. I to nie tak mocno, tylko delikatnie popadało, a to już kałuża wielka. Naprawdę. To jest to, o czym mówiłem. Jedna osoba jedzie stamtąd, druga tu. I się zderzyć można, naprawdę. To też jest trochę nieprzemyślane. No. Ło.
No więc tak, tą miejscówkę podsumu- podsumuję mówiąc tak. Dla osoby początkującej będzie ona dość fajna, ale jak już ktoś umie dość dobrze jeździć, to no tak średnio. O, się dziecko wywaliło. No, ale <laughs> tak średnio bym powiedział, tak średnio.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
No więc tak widzowie, ja już sobie wracam. No i mam nadzieję, że ten odcineczek się wam spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, subika. No i widzimy się w kolejnym odcineczku. Siemano!